Odebrałem właśnie wołanie o pomoc od Jerego Spasiga, głównego naukowca. Jest uwięziony w pokoju otoczonym przez trigeny. Powinien mieć kartę otwierającą dostęp do wszystkich zabezpieczonych obszarów. Będziesz jej potrzebował, żeby uratować Val.
Okej, tak więc próba uratowania Val, kolejny odcinek. <laughs> A w końcu udało mi się znaleźć odpowiednią drogę. Nie było to proste, musiałem troszeczkę połazić. E, pozabijać troszeczkę tych kurwinoksów. No dobra, spróbujmy. Mamy odnaleźć jakiegoś naukowca. W ogóle nie zauważyłem, że e, zmieniły mi się wytyczne misji. Yy. Jakie miłe powitanie. I faktycznie, okej, no, bardzo klimatyczna lokacja, nie powiem. P dziewięćdziesiąt chyba sprawdzi się w niej idealnie. No, gorsza sprawa jest yy, taka, że niestety te potworki nie wyrzucają z siebie.
Profesorze Spasik, odbiór. Odebraliśmy pańską wiadomość. Posiłki w drodze. Proszę się trzymać.
Oh yeah.
Pomoc nadchodzi. Szpieg został dla bezpieczeństwa przeniesiony do bunkra.
Dobra wiadomość to ta, że znalazłem twojego naukowca i miał przy sobie kartę. Niestety nie jest zbyt rozmowny, jednak podsłuchałem coś o bunkrze.
Oh yeah, no faktycznie zbytnio rozmowny nie jest. E, ale mamy kartę. O. Tak, niestety te potworki nie wyrzucają z siebie amunicji ani broni, więc no to będzie problematyczne. Może to skutkować tym, że będziemy mieli e, znaczne problemy z zaopatrzeniem. O, świetnie.
Jack, zbieraj się stamtąd. Wygląda na to, że zaraz może ci się przytrafić coś niemiłego.
Mhm.
Właśnie wysłali w twoją okolicę posiłki.
Tak, przerzucimy się na M P pięć, bo jest znacznie bardziej oszczęd-, oszczędna w nabojach. Przynajmniej tak mi się wydaje. Jest tu wolniej nimi strzela i szybciej, łatwiej nad nią zapanować, może tak. O, shit. Dobra, nie zapomnijcie, co powiedziałem, bo <laughs> tą bronią po prostu nie potrafię się za bardzo obsługiwać. Niestety. A, dlaczego to tak miga? To światło, nie podoba mi się to. No, co jest tutaj? Miałem jakąś interakcję. <clears throat> Wymień oponę, czy co? <clears throat> Aha. Pokierować ciężarówką. No dobra. W sumie czemu by nie? Tego jeszcze nie było. <clears throat> Yeah! Jedziemy tutaj sobie, otwarliśmy te drzwi. Nie wiem, czy pamiętacie, może w ostatnim odcinku, może to było jeszcze w tym odcinku. Było to zamknięta lokacja.
Ty tam!
A nie mam zamiaru was tutaj darować życia. Nawet się z drogi usunęli, co za inteligentne N P C-ty.
Um, dobra. A świetne są te dziurki po, po kulach, naprawdę podobają mi się. Szkoda, że znikają po jakimś czasie. Dobra, wbiliśmy na hardcora. Ale to nie będzie dobry pomysł, żeby się z nimi tutaj tak bawić w ten sposób i starać się za wszelką cenę ich przejechać. Chyba lepszym, skuteczniejszym sposobem będzie użycie e, moich, moich osobistych puk- pukawek. <laughs> Nie, no proszę cię. A masz, to sobie możesz, wiesz, do starej mówić. Um, dobra. A. Z biodra szmato, yeah! Hmm. W sumie trzeba było tutaj granatów użyć. Znowu o tym zapomniałem. Skąd? Dobranoc, czereśniaczku. Aj, jakieś klateczki. Domyślam się, że tutaj w tych kontenerach przewozili właśnie te te potworki, nie wiem jak oni ich tam nazywają, triggery, coś takiego. Nie mam pojęcia. Ja raczej będę używać nazwy paskudne mordy, tudzież paszczury, albo kurwinoksy, albo mędy. Jakoś tak nigdy nie byłem zwolennikiem używania gotowych nazw. Hmm. Okej, świetnie. Czy to jest jakaś alternatywna droga? Chyba tędy po prostu też mogłem wejść. I w tej chwili się cofam. Nie, nie, nie będziemy tam wracać z powrotem. Może znalazłbym tam, co prawda, troszeczkę amunicji. Albo tam apteczek, coś, te, coś w tym stylu. Chociaż akurat apteczek to nie potrzebuję na chwilę obecną. Więc też nie, nie ma najmniejszego sensu, żeby się tam cofać. Okej, świetnie, save point. Tego mi było trzeba. A, i teraz tak. Pokazuje mi tam, więc jeszcze kawałeczek drogi. No i cóż, jak widzicie, gra diametralnie się zmieniła. Nie jest to typowy właśnie Far Cry trójka, gdzie no w sumie pomijając tą zajebistość tej gry, no to była dosyć taka monotematyczna przez swój realizm. Zresztą tam realizm w niektórych momentach był bardzo umowny. No jednakże, wiecie, cały czas eliminacja tych najemników i tak dalej. Cicho. Mm, no tutaj jednak...
Powiedziałem zbudowałem małpy i to właśnie miałem na myśli. Nie jestem cholernym naukowcem.
No dobra, dobra. No ale ja bym chciał to wyłączyć, tak? Dobra, dziękuję. O się, to się wpieprzyłem.
No a tutaj jak widzicie, no mamy y, i troszeczkę mm, z takiego, wiecie, z takiej typowej strzelanki z otwartym światem, gdzie no zupełnie jak w trójce tam eliminujemy te, te obozowiska najemników na swój własny sposób, jak tylko chcemy. I to jest naprawdę świetne. I mamy również elementy takiego, no troszeczkę, troszeczkę takiej bardziej strzelanki ocierającej się o horror. No ziom! Jak ty śmiałeś to przeżyć? Ja nie będę używać tej snajperki, ona jest skuteczna tylko i wyłącznie na naprawdę długi dystans, kiedy potrzebujemy już zdjąć jakiegoś snajpera, powiedzmy z wieży czy coś. W innym przypadku ta snajperka nie za bardzo się nadaje do czegokolwiek. No jak widzicie, no kurde, ciężko jest to wstawanie, czasami skok nie działa, dopiero za trzecim razem trzeba przycisnąć. Nie wiem, czy to sterowanie jest takie spieprzone tylko w tej mojej wersji, czy, czy to ogólnie jest jakiś tam problem tej gry. Nie mam zielonego pojęcia. Okej, dobra, rozejrzyj... Albo nie. Dobra, teraz je rozejrzymy. Okej, tam mam jednego i to chyba jest ostatni kolega na tej... Coś mówisz? Nie, jest zbytnio zesrany ze strachu, żeby coś mówić. Okej, dobra.
Widziałeś to?
Co? Nowy filmik Lupkurca, jej!
Widziałeś coś?
No tak, tak, tak. Tak może profilaktycznie. No znowu mi się granaty przerzuciły, ale to jest...
Gówno widzę!
<laughs> Ale to było świetne. Ajajaj, nie wiem. Świetnie, Lupkurc. Brawo. Tak się właśnie rzuca granatami. A, dobra. Tam ktoś na pewno jest. Co więcej, tutaj również. A, przybliżymy się troszeczkę. Padniemy like a pro i spróbujemy coś tutaj ugrać. Padł? Chyba tak. Tak jest. Padł i to całkiem dosłownie. Może tam kogoś uda się nam dostrzec? Nie, nikogo nie widzę na pierwszy rzut oka. Okej, tu jest jeszcze jeden. Dobrze, że nie zauważyłem go. <clears throat> Nie zauważyłem go za pierwszym razem. No chodź tu, czereśniaczku, nie ruszaj się. Zresztą menda społeczna jeszcze żyje. No. Hmm? Dobra. Tam chyba na moście jeszcze ktoś jest. Albo tutaj. A najprawdopodobniej gdzieś... Nie! No, już prawie spadłem, dobra. A mniejsza w sumie.
Ah, mogę prosić o <laughs> pozostawienie to bez ko-, tego bez komentarza. Okej, no witajcie. Jak widzicie, mamy problemy z kolegą na wieży. Te granat, te rakietnice są naprawdę strasznie upierdliwe. Najgorsze jest to, że nie mogę go zdjąć na jednego hita ze snajperki. A nie, jednak udało mi się. Jakimś cudem. To zazwyczaj kończy się jednak na hitmarkerze zazwyczaj. Zwłaszcza kiedy strzelimy gdzieś tam w, w tors. Czy coś w tym stylu. Dobra, rozejrzyjmy się tutaj. W sumie nic mi nie, nie stoi na przeszkodzie, żeby to zrobić. Ehm, dobrze, już idzie pierwszy kolega do, do odstrzału. Leica Pro oczywiście musi być. Chyba celność jest nieco wyższa podczas e, leżenia. No to nawet nie wiedziałem. Ta mechanika... Mechanika w tej grze jest dla mnie... Aha, okej. Też jeszcze nie zauważyłem. Teraz na szczęście mi się udało. Um, no, co ja miałem? Mechanika, jeśli chodzi o strzelanie w, w, <laughs> nie wiem, nazwijmy to w stójce i w parterze, czyli leżąc i stojąc, jest dla mnie jeszcze no, wielką zagadką, po prostu kompletnie tego nie ogarniam. Okej. Ziomuś, ty tutaj sobie będziesz grzecznie spał. Sleep well, motherfucker. You too, że tak powiem. Eee, Okej, dobranoc. I już niewiele ich, ich pozostało. A, dobra, tam z góry. No też wiedziałem, że ktoś tam jest, ale jakoś nie, nie miałem ochoty się nimi przejmować. Może po prostu nie chciałem ich zauważać. No, niestety. Ciągle spamuję swoją obecnością. Dobra. Eee, <laughs> widziałem jakiś pocisk, który przeleciał. Aha. Mamy niestety do czynienia ze niecnym snajperem. Ale dobra, olejemy ich sobie. Zapisywanie naprawdę w fantastycznym momencie. <laughs> Jestem na jednego hita od, ko- od kogokolwiek. Cudownie. Dobra, ziom, na szczęście nie jesteś zbytnio spostrzegawczym. Inteligencją też nie grzeszysz. No okej. Wchodzimy w krótki dystans oczywiście. Przerzucamy się automatycznie na M P pięć. Hmm, dobra. No teraz sobie tak myślę, że można, może trzeba było jednak zacho- zachować sobie ten pistolet. Zamiast na przykład no, brania tej M P pięć, która No cóż, mamy dwie bronie, które obsługują jedną amunicję, więc no to nie jest, to nie jest dobry pomysł. Okej, świetnie. Czy to jest dobry, dobry moment na rekonesans? Na rozejrzenie się, ogarnięcie w sytuacji. Tam jest jeden gościu, którego już sobie mamy... Kurde, muszę zmienić sobie do sterowania. To dobrze, już tam poza, yy, poza anteną sobie to zrobię. Poza anteną, no poza nagrywaniem, wiecie o co chodzi. Dobra. Cholernie duży ma zasięg ta lornetka, bardzo taka futurystyczna. Um, dobra, no to chyba wszyscy. Z główny, główne skupisko wrogów znajduje się tam. A ja chciałbym wykorzystać. Yy, o, świetnie. Mamy osiem pocisków do snajperki, więc nie będziemy jej wyrzucać. W sumie wszystkiego mi szkoda wyrzucać w tej chwili, bo wiem, że... Ale nie, na przykład P dziewięćdziesiąt chyba możemy zrobić, wyrzucić bez konsekwencji. I mamy w tej chwili, możemy się cieszyć hmm, całkiem sprawną rakietnicą. Dobra, więc gdzie były te czereśniaki? Eee, dobra, jeszcze sobie szpykniemy na tym. Gdzieś ich tam widzę na tej mapie, ale cholera wie gdzie. Troszkę bym sobie do nich chętnie postrzelał. Okej, tutaj jest jeden. Świetnie. Patroluję. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. <laughs> Dostanie heada. Świetnie. Auć. No dobra, mam nadzieję, że gdzieś był ostatnio save point. Tylko sobie szpyknę gdzie. I chyba zakończymy na dzisiaj, bo um, nie, jakoś dłuższe, um, dłuższe posiedzenia przy tej grze nie wpływają zbytnio dobrze na <laughs> jakość mojego komentarza, więc um, zostawimy sobie to tak, jak jest. Aha, okej, w tym miejscu. W sumie cieszy mnie to. Dobra, jeszcze chwilę tam ponagrywamy, może przynajmniej do tego momentu, gdzie byłem. Spróbujemy dojść. Nie, muszę chyba ściszyć troszeczkę tą grę, bo strzały są za głośno. Więc tutaj jest taki słaby balans pomiędzy głośnością dialogów a głośnością wystrzałów i to, to mi troszeczkę nie przeszkadzałoby mi to absolutnie, gdybym grał, ale podczas nagrywania no jednak um, wiecie, ja, ja chcę, żebyście słyszeli wy te, te dialogi. A no niestety... O! No niestety podczas strzelania już nie mogę sobie się pokusić o jakiś komentarz, bo po prostu byście nic nie słyszeli w tym momencie. Okej, no niezły, niezły jump. Aha, co my tu mamy?
Pięknie, to powinno wystarczyć w zupełności.
Materiały wybuchowe. <laughs> Uwielbiam tok myślenia naszego głównego protagonisty.
Dobra, jak tam z amunicją? Tak, na pewno wywalę chyba to P dziewięćdziesiąt, bo nie jest mi ono w tej chwili potrzebne. Okej. Pięknie. Dobra, dojdziemy sobie do końca tego etapu i myślę, że zakończymy sobie na dzisiaj. A, dobra. Nie widzę nikogo, ale no, na, chyba na speedzie przebiegniemy po prostu ten most. Run! Okej, świetnie. Jeszcze save'ik do tego. Też pociski śmigają mi nad głową, ale nie za bardzo robi to na mnie wrażenia. <laughs> W końcu to chleb powszedni, powszedni dla, e, dla Jacka. Yeah!
Już jesteś.
Już jestem co? Yeah, yeah. Okej. <clears throat> Okay. Świetnie, no z amunicją do M cztery akurat, akurat nie ma żadnych najmniejszych problemów. Tam, aha, tutaj mam zamknięte i dlatego właśnie miałem to wysadzić. Okej. dziesięć sekund, myślę, że spokojnie możemy sobie nawet moonwalkiem stąd uciec. Nie no, żartuję. Lepiej nie ryzykować. Okej. Yeah! Nie wiedziałem, że tam M cztery taka potężna. Tudzież M szesnaście. Hmm, dobrze. Um, może Grenade'a im tam rzucimy. Co tam się chłopcy zabawią. Aj, no niestety. Chłopcy się brzydko bawią. <laughs> Tylko ze sobą, z Grenade'ami już nie chcą. No i leci kolejny śmigłowiec. Nie powiem, żebym był jakoś super szczęśliwy z tego powodu. O, gościu, wystaw główkę, dziękuję. Dziękuję za współpracę. Polecam się na przyszłość. Yeah! No, chodź, czereśniaczku. Jesteś tu. Maj dupa. Kompletnie nie wiem, dlaczego czasami przycelowanie samo się wyłącza. Um, no ale pomijając ten fakt. Jeśli chodzi o sterowanie, to na razie <laughs> moje uczucia są bardzo mieszane, ale to pewnie kwestia tylko braku przyzwyczajenia i... A może bardziej przyzwyczajenia się do innych tytułów, o. A, dobra. Czy to jest jeszcze nie wysadzone, tak? No, witam. Co ja się tu rozejrzę, bo oni tutaj nie wiadomo skąd potem się pojawiają, przynajmniej ten jeden. A, dobrze, weźmiemy sobie jego gnata. Podłożymy te ładunki, no i zaraz rozpocznie się rozpierdol.
Okej, no tą efektowną eksplozję już widzieliśmy. Yeah, trzysta sześćdziesiąt. A, dobra, powiedzcie. Powiedzmy, że trafiłem. <laughs> Aj, może snajper, ze snajpy będzie łatwiej. Oczywiście nikt to nie zauważył tego wybuchu, no bo to przecież... Kto by zauważył taką eksplozję trzech kilogramów C cztery? Pff. Pięknie, na jednego hita. To lubię. Przerzucimy się od razu na... Dobra, helikopter już jedzie. <laughs> Jedzie, helikopter jedzie. Tak, Lupkurc, jesteś geniuszem. Um, spróbujemy go dorwać. Wiadomo, ja zawsze staram się wyeliminować najpierw najgroźniejszego przeciwnika. Okej. Hmm. Mhm, dobra. Nie, z tej odległości nie będziemy się z nim bawić. Okej. Szybka zmiana pozycji. Świetnie. No to było like a pro. O, siemanko. Pięknie, szybko zdjęty. O to chodzi. Spadł jak należy. Yeah. No dobra, przejdziemy się troszeczkę w poszukiwaniu amunicji. Okej, snajperka, wybornie. Czy ja mam maksymalną ilość amunicji do snajperki? Nie, to na pewno nie jest maksymalna ilość. Co do tego jestem akurat pewien. Um, dobra. Oh yeah. O, chyba do nikogo sobie już nie postrzelam na tym etapie, więc nie przyda mi się za bardzo ten minigun. No, pomarzyć zawsze można. Dobra, szukam, wiecie co, apteczek w tej chwili głównie. Jump! No super, ten skok naprawdę czasami e, tak zajebiście wskakuje. O, zobaczcie. <laughs> Raz, chyba za czwartym razem w tej chwili dopiero przyskoczył, a kiedy idę do przodu też tak samo w ogóle nie potrafi skakać. To jest dziwne, no ale chyba nie będę się już czepiał za bardzo. No i wkraczamy do chyba nowego etapu, który zapowiada się bardzo pasjonująco. Okej, ale ja wam dziękuję za uwagę. Na dzisiaj to wszystko. Ja jestem Lupkurc, a to jest Zagrajmy w Far Cry trzy, yy, w Far Cry jeden na ślepo, co warto podkreślić, gram pierwszy raz i liczę na wasze komentarze przede wszystkim. Mam nadzieję, że się podoba. Niech moc będzie z wami. Na razie.